W poprzednich odcinkach Akademii Tańca.
Z dniem dzisiejszym odchodzę z zespołu.
Niech James odejdzie na 2 tygodnie i poprawi stopnie.
Nie! To jest to!
Kiedy zobaczyłam Emily dotykającą dłoni Eldona, chciałam od razu wyjść. Boli mnie to, że mają się ku sobie. Nie wiem czemu. Nie zwracasz uwagi na pomysły innych.
No i co z tego? Przecież one są beznadziejne. Zabrałaś kumpli i ukradłaś pozycję kapitana.
Mam nadzieję, że będziesz w zespole i to bez narzekań. 5, 6, 7, 8. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Raz, dwa.
Z Michelle jako kapitanem najważniejsza jest wspólna praca, nasz zespół.
Po pracy z Emily czuję ogromną różnicę.
I raz. No dobra, zróbmy to jeszcze raz, dla pewności.
Michelle, Muszę iść.
Tak?
Mam zmianę.
Jestem jedyną osobą w grupie, która wie o problemach Chloe.
Kiedy muszę się zwolnić, Michelle zawsze to rozumie i po prostu pozwala mi wyjść.
To, że Michelle pozwala urywać się Chloe, pokazuje, jaka ona jest. Nieodpowiedzialna jako kapitan zespołu.
To jest szok.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 i raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Raz, dwa. Mam już naprawdę dość, Emily.
To mistrzyni dramatu.
Mistrzostwa nadchodzą. Musimy być gotowi bez smutnej osoby stojącej z tyłu.
7, 8, raz, dwa, trzy. Dobra, stop. Czemu nie ćwiczysz? Gdybyś chociaż udawała, ale ty nic nie robisz.
Nie będę powtarzać tych głupich ruchów. Co to jest?
Nie bierze udziału w próbach, a musimy wszyscy pracować nad układem, aby był idealny na mistrzostwa.
To, co Michelle proponuje, nie jest odpowiednie dla zaawansowanej grupy A. A ja nie zamierzam robić czegoś, co nie jest na poziomie mojego kapitanowania.
Jak to głupich. Układ stworzyliśmy wspólnie.
A ja uważam, że jest super Emily. Emily jest od dawna zbyt surowa wobec Michelle, a Michelle na to nie zasługuje.
Eldon, broniąc mnie, był wspaniały, a zupełnie się tego nie spodziewałam.
Tak? Układ jest wspólny?
Tak?
Ja nie brałam w tym udziału. Chyba nie jestem w zespole.
Kate uważa, że Emily wcale się nie stara i chyba teraz narobiła sobie kłopotów.
No i wpadła.
Ma kłopoty.
Ma pecha.
Zróbmy to ostatni raz w całości.
W końcu Emily wpadła i może nareszcie dostanie to, na co zasługuje.
Akademia Tańca.
Nie zamierzam cię ganić, Emily. Nie jesteś już kapitanem. To nie jest łatwe. Wiem, co przechodzisz. Dziwnie mi z tym, że Emily nie jest kapitanem. Od tak dawna była moją prawą ręką i myślałam, że jest dobra.
Byłam aż tak złym kapitanem?
Uff, Emily, ty byłaś fenomenalna i dlatego cię wzięłam.
To czemu nie mogło tak zostać i pozwoliła im pani głosować?
Pracowałaś naprawdę ciężko przez długi czas.
Ale
I nadal jesteś potrzebna zespołowi. Oni naprawdę na ciebie liczą. Naprawdę współczuję Emily, bo jej świat runął i muszę spróbować jej pomóc na tyle, na ile tylko potrafię.
Czy pani w ogóle wie, jak ja się teraz czuję?
Emily, ja też byłam kapitanem.
Tak, każdy to wie.
A wiesz, że straciłam tę funkcję?
Nie? Dlaczego?
Nabawiłam się kontuzji przed zawodami i w jednym momencie przestałam być kapitanem, a wszystko, czym żyłam, legło w gruzach.
To co innego. Zespół pani nie odrzucił.
Ale podobnie jak ty, musiałam sobie z tym poradzić. Trzeba iść dalej. Wiem, że to dla ciebie bardzo ciężkie. Musisz zdecydować, czy wybierasz siebie i swój ból oraz frustrację, którą przeżywasz, czy wybierasz zespół i wspólną pracę.
Po wysłuchaniu Kate zastanawiam się, czy jeszcze należę do grupy. Pomyślę o tym, ale naprawdę nie wiem, czy tak potrafię.
Ona jest zupełnie zdruzgotana. Teraz po prostu potrzebuje czasu i mam nadzieję, że wróci do zespołu.
Czekaj, stój. Wiesz, dzisiaj zachowałeś się naprawdę fajnie.
O, dzięki.
Jesteś super.
Dzięki.
I dzięki za wsparcie. To było słodkie.
Nie ma sprawy. To pa.
Pa.
Michelle, dałaś czadu.
Naprawdę?
Było ostro, ale dzięki temu będzie super.
Racja.
Chcesz soku?
Tak, zaraz przyjdę.
Dobra.
Pa.
Nie jestem w studiu i boję się, że to na zawsze. Uczę się jak szalony tej matmy, bo muszę poprawić oceny na tyle, by móc wrócić, ale kompletnie nie mogę się skupić.
Hej,
Co tam, stary?
co ty pijesz?
Wyglądam, jakbym pił sok pomidorowy z marchewką?
Okropne. I dają to tu?
Tak. Obsługa pogarsza się tutaj z każdym dniem.
Tak.
Tak.
Co zakuwasz?
A, matmę, stary. Tak.
Załapałem zaczynając od trójkątów, sinów, kosinów i tangów.
Od czego?
No funkcji trygonometrycznych.
Stary, mów po ludzku, ja chińskiego nie kumam. Wszystko dobrze?
No nie wiem, wylądowałem niefortunnie i chyba naciągnąłem kostkę, ale będzie dobrze.
Naprawdę? Na pewno?
Tak. Idę po sok.
Dobra. Wierzę mu, bo raczej nie ściemnia, ale z drugiej strony skrzywił się tak, że podejrzewam jednak małą kontuzję.
Siedzę sama, ponieważ potrzebuję czasu, żeby przemyśleć to wszystko. Jestem totalnie załamana i nie mogłam teraz zobaczyć się z grupą.
Zobaczyłem Emily samą i wyglądała na smutną, więc podszedłem, bo mi na niej zależy. Hej. Jesteś zła przez tą całą sprawę i szkoda mi ciebie.
Jest dobrze.
I przepraszam, że stanąłem po stronie Michelle, nie twojej.
I dobrze. Lepiej tańczy.
Tak, ale ty też.
Eldon, wiem, kiedy ktoś mnie pokonuje. I luz. Stało się.
To co jest?
No nic.
Emily, przestań mi ściemniać.
Nic.
Na pewno?
Tak.
Ale kiedy tak się upierasz i mówisz z naciskiem, dobrze wiem, że nie jesteś szczera.
Ale ja się wcale nie upieram.
Właśnie <laughs> robisz to dalej.
Nie.
A nie możesz tego z siebie wyrzucić?
Nie chcę się zwierzać Eldonowi, ponieważ skrywałam swój ból tak długo i to przed wszystkimi. To upokarzające.
Emily, ja upokarzam się co chwilę. Wszystko, co robię, upokarza mnie. Przy wszystkich wiązałem ci buty. Sterczałem z plakatem i tym durnym wierszem, co było jak kiepski żart. Traktujesz mnie jak żart, jak wszyscy.
Nie uważam tak.
To może jednak warto spróbować i upokorzyć się.
Nie umiem układu.
Jak to?
Nie umiem ruchów. Nie wiem jak.
To duże zaskoczenie i szok, że ona to mówi, bo jako kapitan zespołu powinna to umieć.
Czy kiedyś myślałeś o tym, jak ja układam choreografię? Wiem, że nie są dobre, ale ja tylko to potrafię. Wiesz, dlatego nigdy nie brałam pod uwagę innych. Zwierzyłam się Eldonowi, bo niezależnie od tego, co robię, co mówię, Eldon jest zawsze przy mnie. Ufam mu. Co robisz?
Nauczę cię.
Nie.
Nie przyjmuj odmowy. Może jeszcze nie znasz tych ruchów, ale nie odpuszczę, póki nie będziesz umiała.
Naprawdę?
Tak.
Szczerze mówiąc, to wspaniałe uczucie mieć przy sobie kogoś takiego, kto zawsze w ciebie wierzy. On właśnie przywrócił mi wiarę w siebie. I jest super. Dobrze mi z tym. Obiecasz?
Obiecuję.
Przytulam Eldona, ponieważ to mu się należy.
Ona potrzebuje przyjaciela i postanowiłem nim być.
Co tam, Giselle?
Czy grupa B mogłaby ciut podnieść poziom?
Podnieść, a co przez to rozumiesz?
Trudno być tancerzami na niższym poziomie. Muszę wyjść z grupy B. Może moglibyśmy włączyć noszenia?
Noszenia? W B grupie chcesz?
Tak, tak i może nawet helikopter.
Hej, wow, może ty jesteś na to gotowa, ale nie jestem pewny, czy grupa B też.
Chris uważa, że grupa B nie jest gotowa na noszenia i pewnie ma rację.
Może zaczniemy od rozmowy z grupą
Hej.
Hej.
B, tak? To chodź.
Dobrze, tak. Cześć. Cześć. Chciałabym z tobą porozmawiać o zamianie pozycji niektórych tancerzy w moim układzie.
Z czymś takim Emily nigdy by do mnie nie przyszła. A Michelle, mimo że ma dużo inicjatywy, to jednak ciągle bardziej respektuje moje zdanie i widzi we mnie szefa.
Chciałabym zmienić trochę linię, bo chyba za długo tkwią w tych samych miejscach.
Pewnie.
Chcę mieć pewność, że najlepsi będą z przodu, bez uprzedzeń.
Świetnie. Zrób to, chętnie zobaczę.
Dziękuję.
Zaczniemy od początku?
Tak, tak.
Tak? Gotowa? 5, 6, 7. Pomagam Emily z układem Michelle, żeby upewnić się, że ona pasuje poziomem do reszty grupy. 4 i 5 i...
Nie ogarniam tego.
Spróbuj jeszcze raz.
Nie umiem.
Potrafisz, umiesz.
Nie umiem, nie umiem.
Jeszcze raz, tak. 6, 7, 8. I dalej, w górę. I ramionami, tak.
Praca nad układem Michelle jest ciężka, ale i motywująca, bo to jej układ i chcę się go nauczyć.
Tak, dół, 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 prawo i lewo.
Nie tylko chcę go umieć, będę najlepsza i udowodnię, że dam radę.
2 i przekręć.
Ja tak nie umiem.
Wszyscy tak potrafią. 3, 4 i 5 i 6, 7, 8 i raz, i dwa. Znaleźliśmy z Emily wspólny język. Ona nie traktuje mnie już z góry i dzięki temu mogę ją uczyć, a ona na to pozwala i łatwo się z nią pracuje. I 3, i 4, i jeszcze raz, jeszcze raz.
Nie?
I 6, 7, 8,
Jest świetny, zabawny i mądry i taki miły.
4. Świetnie! Udało się!
O tak, to najlepsze uczucie na świecie. Niesamowite.
Podjęłam decyzję o zmianie waszych miejsc w układzie i dlatego muszę was ponownie sprawdzić.
Dobra, okej.
Zaczynamy rozgrzewkę.
Cieszy mnie ta decyzja. W końcu nie tylko e-dziewczyny mają prawo do pierwszej linii.
Bez sensu są takie przesłuchania, żeby ustalić miejsca w liniach. Kto tak robi?
Nie wiem, ale trzeba się rozgrzać.
Nigdy.
Co ty robisz?
Nie będę wygłupiać się dla miejsc. To jest najwyraźniej kolejny sposób, żeby nas poniżyć. Z przesłuchaniem czy bez, będziemy w ostatnim rzędzie. Szkoda mojego czasu.
I tak sobie wychodzisz?
Tak, popatrz.
Kiedy Stefani wyszła, oczywiście pomyślałam o tym, żeby wyjść za nią, ale nie mogę tak. Z tym zespołem dorastałam i chcę być w Akademii Tańca.
A dokąd ty idziesz? Dopiero zaczynamy.
Muszę coś zrobić.
Masz coś ważniejszego do zrobienia niż taniec?
Tak. Mam przesłuchanie do dużej reklamy i muszę być przygotowana. Wolę poświęcić czas na coś ważnego dla mnie niż na przesłuchanie, z którego i tak nic dobrego dla mnie nie wyniknie.
Nie możesz wyjść.
Naprawdę? A Chloe jakoś może wychodzić.
Jest mi wstyd. Nikt nie wie, jak jest u mnie w domu. I prócz Michelle nikt nie wie też o mojej pracy. Stefani uważa, że nie traktuję tańca poważnie i wychodzę z próby tak sobie bez powodu. A to przykre.
Mieliśmy zaczynać przesłuchanie, a ona wzięła torbę i wyszła. To brak szacunku. Chcę zmienić miejsce w układzie, bo czuję, że jak wszyscy są ciągle na tych samych pozycjach, to robi się nudno i dlatego coś urozmaicę.
Zawsze lubiłam patrzeć, jak Eldon tańczy. A teraz, kiedy go poznałam lepiej i chyba trochę zaczęło mi na nim zależeć, no widzę więcej, to świetny tancerz.
Jestem pod wrażeniem tańca Eldona. Jest precyzyjny i dokładny, a nawet perfekcyjny. Brawo! Świetnie. Emily, ty.
Czuję, że to jest szansa Emily, żeby udowodnić, jak ciężko pracowała. Pomagałem jej i wiem, że naprawdę jest gotowa pokazać wszystkim, co potrafi.
Jestem bardzo pewna siebie, bo znam te ruchy. Pokażę wszystkim, czego się nauczyłam.
Ona daje z siebie wszystko. Jestem z niej dumna. Zaakceptowała Michelle i naprawdę ostro trenowała.
Dopiero co była taka obrażona z powodu utraty funkcji kapitana, a teraz odrodziła się i zatańczyła układ tak dobrze.
Idzie wam świetnie. Daniel, teraz ty. Koniec! Tak! Było super! Dziękuję wam wszystkim, a decyzję poznacie niedługo. Podejmujemy decyzję?
Musimy to zrobić.
Ta racja, trzeba to jakoś...
Z Kate i Chrisem dyskutujemy nad rozmieszczeniem tancerzy, tworząc nowe ustawienie.
Ufam Michelle. A to, czy dobrze wybrała, ocenimy podczas tańca. Mamy tu Westa, Emily tutaj, Jamesa tu.
Dokładnie.
James, o ile poprawi stopnie.
Tak, da radę.
Zrobi to, wróci.
Absolutnie na 100%.
Ogólnie to słabsi tancerze idą do tyłu, a z przodu będą lśnić nasze prawdziwe gwiazdy. Na pewno tak ma być?
Tak.
Michelle, na pewno?
Przemyślałam wszystko i to zadziała.
Zgoda?
Na pewno wpadnę do pierwszego rzędu.
Nie jestem pewna swojej pozycji, ale na pewno nie będę ostatnia i w drugim rzędzie byłabym szczęśliwa.
Idziemy do nich?
Zróbmy to.
Uwaga, tancerze! Decyzja została podjęta, jest nowe ustawienie. Michelle?
Proszę.
Dzięki. W pierwszym rzędzie będę ja, Daniel i Eldon.
Tak,
no ładnie, udało się. To duże mistrzostwa, a ja jestem w pierwszej linii i jest fajnie.
W środkowym rzędzie będą Chloe, Riley, Tiffany i James. A w ostatnim będą West, Stephanie i Emily. Dobra robota. Jesteście świetni. Zrobiliście ogromne postępy.
Jestem podłamany tym miejscem, ale teraz wiem, ile pracy kosztuje pierwszy rząd i to mnie motywuje.
Pracowałam tak ciężko i czuję, że zasłużyłam na więcej niż ostatni rząd.
Pamiętajcie, że nie ma znaczenia miejsce. Wszyscy musicie być zawsze na 100%, tak?
Racja.
Jesteśmy tak silni jak nasi najsłabsi, więc wszyscy pracujcie ciężko.
Dobra robota. Jestem z was dumna.
Brawo.
Jestem zły, bo Emily świetnie sobie radziła, a została wrzucona w ostatni rząd i to nie jest sprawiedliwe.
<laughs> Jestem naprawdę szczęśliwy, że utrzymałem miejsce z przodu.
Trochę dziwnie mi z tym, że będę tańczyła bliżej niż moja siostra, bo ona zawsze była przede mną.
Jest mi dobrze z moim miejscem, bo to może nie przód, ale nie ostatni rząd.
W końcu zauważono moją ciężką pracę i mam miejsce, na które zasługuję.
Nowe ustawienia są interesujące. W takim kierunku jeszcze nigdy nie szliśmy.
I na pewno wygramy mistrzostwa.
Opracowanie wersji polskiej na zlecenie Platformy NC+ Studio Sonica. Reżyseria Miriam Aleksandrowicz. Dialogi Antonina Kasprzak, Wojciech Szymański, Paulina Łączyńska-Pietraszko. Dźwięk i montaż Maciej Brzeziński. Kierownictwo produkcji Dorota Furtak-Masica.